Witam, witam, zapraszam ogólnie. Witam, witam. Benz, Benz. Hejka. Niech się nazbierze trochę osób, to ruszę temat. Ja się czekam. No, 11 osób. Elo, pogoda. Ale jaka pogoda? Zajebiste na razie. A co będzie dalej, to zobaczymy wkrótce. Ogólnie pozdrawiam Kornel Kukok. Do ciebie. Witam, siema. Co u ciebie? A dobrze. No dobra. Już trochę się nazbierało ludzi. No. Coś załatwić muszę. Nieważne co, ale ważne, że muszę coś załatwić. O, akurat mogę tu wam zrobić coś takiego. Nie wiem, czy pamiętacie, niedawno Wunio robił zlot fanów, który się pokaże ten odcinek. No, wiecie czy nie wiecie, bo widzę, że tak chwilowo was zamurowało. No, no. No akurat ja byłem też tam zaproszony, ale akurat pracowałem, nie miałem możliwości tam być, tam na tym zlocie, a byłem zaproszony przez Wunię faktem. Tam Wunio na swojej stronie napisał, że zaprosił mnie, ale akurat miałem pracę w sobotę. Akurat i dlatego nie miałem jak się ruszyć. No trudno, żyje się do przodu. Ogólnie. Nie no, akurat wiem, że jakiś odcinek wyjdzie z tego, właśnie tego zlotu. No wiem, że tam był Bones, Geeks też tam widziałem, Geeksa tego. No właśnie coś tam widziałem.
Się praca, to się nie ma poza. <laughs> No nie, nie. Nie, no akurat mówię, poruszam ten temat, bo akurat pytacie się tam, no, tam się pytaliście w ogóle na komentarze tego. No, postaramy się przyjechać tam na tym zlocie właśnie tego typu. A co z twoim odcinku WW? Ale który odcinek? Bo tego nie rozumiem. Na chwilę się nie rozumiem, Kuba. No tyle tych odcinków było u WW, że nie wiem, który to odcinek ty mówisz. Elo, elo. No, nie obiecuję tego, bo po prostu no, mam rodzinę i mam inne rzeczy na głowie niż tego. Ale to nie jest to ważne, tylko ważne to, że po prostu istnieje. W takim sensie. Co jeszcze mam do powiedzenia właśnie, bo odpaliłem, mówię, wejdę dla was, bo prosicie mnie tego. Bodycraft chce walkę, bo chce dać tobie pieniądze z niej poza. Ogólnie poczekajcie chwilę. Poczekajcie, bo tutaj coś ten. Chciałem zrobić z tobą kolejny odcinek, to byś się zgodził? Nie wiem, a co? Tego nie wiem. To jest zależność ode mnie. Czy będę chciał, czy nie. Pytacie się jeszcze, bo już poruszam taki temacik właśnie. Witam, witam. Ogólnie taki temacik poruszam, bo wy się pytacie non stop. To w tym sensie, kiedy zrobisz ten zlot fanów? Bo pytacie się. Na pewno się pytacie, bo przecież to widzę, to nie jestem ani głupi, ani ślepy. Po pierwsze, po co mam robić ten zlot fanów? Cofnijcie się kilka lat temu. O. Robiłem dla was zlot fanów tydzień wcześniej.
Puszczałem wam informację tydzień wcześniej do zlotu. No i każdy mi też pisał, że ja będę 100%, 200%, 1000% tego. No dobra, no mówię, no chcecie, to zrobię dla was coś takiego. Ale sami po prostu nie chcecie przechodzić od tego zacząć. Nie chcecie po prostu tego, bo ja robię to dla was, ten zlot fanów tego. Ja tydzień wcześniej wam wypuszczam informację, bo to wiadomo, w różne miejscowości mieszkacie, to nie każdy przyjedzie tego, no rozumiem. Robię ten zlot fanów, tu nagle jedna osoba, dwie osoby, a reszta, która pisała, że ja będę 200%, 100% będę i dupa. Dlatego powiedziałem, że sprawę tych zlotów fanów przestałem to robić. Po prostu przestałem, bo po co mam robić dla was zlot fanów, jak nie przechodzicie? Po pierwsze, ja marnuję sobie czas, ja mam inne sprawy na głowie, niż robienie dla was zlot fanów. Taka jest prawda, nie ma co się tutaj oszukiwać w ogóle, bo ja bym też tak podszedł do was i tak podszedłem do was z grubej rury, że olałem ten zlot fanów, nie robię zlot fanów. Po pierwsze, po co mam to robić? A po drugie, no, wy byście chcieli, jak wy chcecie coś ode mnie, bardzo chcecie, a jak ja o coś proszę, to wy macie to w 4 litery. No sorry. Tak to nie może być tak, że tylko wy chcecie. Bo naprawdę to nie na takiej zasadzie, żebyście wy chcieli. Jak o coś się proszę was, czy coś, czyli daję wam wskazówki, co macie zrobić. Na przykład wam puszczę. Kilka dni temu powiedziałem, żeby nabić więcej lajków, żeby pokonać jeszcze bardziej Body Christa. No i co? I tak mnie słuchacie, no widzicie.
No widzicie, no ja powiedziałem, no, zrobiłem na przekór tego typu, że nabijemy więcej lajków na stronie, bo on ma 4000, ja mam 5000, żeby było do 7000, żeby on nie pokonał mnie ty. Ja o to prosiłem i macie to głęboko gdzieś. Taki przykład wam dałem i widzicie, sami mnie olewacie. Po prostu ja też w ogóle przestałem tutaj, ja to mam powiedzieć, przestałem wam ufać. No sorry, że nie czytam komentarzy, tylko mówię to, co mam do powiedzenia i zaraz będę czytał komentarze. Ale nie wszystkie będę odczytywał, bo to nie ma sensu, jak piszecie jakieś bzdety, głupoty ogólnie od tego zacząć, bo piszecie, już widzę to na ekranie. No i ten czarek tego robię, jak się mówi, bęc. Po nim. Wyrzuciłem jego. Za jakieś obraźliwe czy coś, to ja będę wyrzucał. Dobra. Szkoda, my ciebie nadal tak, poczekajcie, lubimy. No dobrze. Tak, ale chciałeś pokonać Bodyguarda w lajkach i pomogliśmy. No dobrze, ale to nie jest... No nie w tak... No chodzi o to, a widzicie, sami prosicie o zlot fanów tego typu, a ja o coś proszę, to macie to 4 litery, no sorry, no taka jest prawda. Wy byście chcieli wszystko, a jak ja proszę, to gówno z tego wychodzi, przepraszam, no taka jest prawda. Nie ma co się tu oszukiwać, po prostu byście chcieli wszystko, a jak ja o coś proszę, to macie. No, już nie będę dokończał słowa tego typu. Po prostu mam taki żal do was tego typu, że po prostu macie to przeproszenie gdzieś. Robię dla was, wy macie to gdzieś. Byście chcieli, ja się staram. A wy co?
Daj nam, no wam dam szansę. Sorry. Dam wam szansę, tylko po prostu nie zniszczcie tej szansy. No bo mówię, no byście chcieli wszystko, a jak o coś was proszę, to macie to gdzieś. No sorry, no. Jak wy chcecie ode mnie wszystko, to nie na takiej zasadzie idzie życie, że byście wszystko chcieli, a jak was coś proszę o coś, to macie gdzieś. Coś jest za coś. Taka jest prawda, no to nikt nie powie mi, że to nie jest prawda. Tylko po prostu tak mówię, no musi się docenić mój wkład roboty, bo to jest cholernie potężny wkład roboty. To wszystko. Przez ten czas, co ja robię, to już mogłem coś pozałatwiać sobie, coś ogarnąć, a robię tutaj dla was coś. A widzicie, każdy czas mi się liczy. Tracę sobie ten czas. No a wy nie umiecie tego docenić. Macie z tego popisu bekę, coś, a bo taki jest taki, taki. Błąd. Nie znacie mnie, a gadacie. No ja wiem, no, że was to nakręca strona, przerobione filmiki, przerobione jakieś tam zdjęcia, wy to się z tym kręcicie. Po prostu. Chcemy nowe challenge. No zobaczymy, co będzie. Jak się postaracie, będziecie mnie doceniać, to może będzie to. A kiedy jestem na mieście, nie wiem co, jak. Pyta się, a wrócę na YouTube, będą filmiki z kobrą, z kuchni, nie wiem. A jak będziecie doceniać, może tak, może nie. To jest ciężka odpowiedź. Ogólnie. No dobra, ja uciekam, bo ja muszę ogólnie ogarnąć coś. Tak mówię, no musicie trochę docenić, doszanować mnie, bo to dla was robimy, dla was coś robię, czy tego. Poczekajcie chwilę, bo Jak będziecie mnie doceniać, to może ogarnę. Ogólnie. Tylko tak mówię, no musicie mnie doceniać. Nie to, że mnie olewać, macie to gdzieś przeproszeniem. Bo to jest nie na takiej zasadzie działa, żebyście chcieli, a ja o coś was proszę. To musicie sobie pomyśleć, jak mnie trzeba docenić. Czyli jeden sposób, nie robić z nas beki. Tylko, no dzięki, dzięki Krzysiek. Tylko trzeba docenić mnie, nie robić ze mnie beki, nie robić z ukrycia zdjęć, jakichś tam z ukryty tam skądś filmiki i później macie z tego bekę. Nie. Musicie doszanować nas. No ale wy właśnie słuchacie tych ludzi, tych hejterów i się sami wkręcacie. Macie na to odpowiedź. No dobra, ja zmykam, trzymajcie się. Miłej soboty wam życzę. No tu widzicie, jedna osoba tu docenia, pisze Krzysiek. Tego. No widzicie, trzeba po prostu docenić to, co się robi. Ciekawe, to ja mogę jeszcze obrócić w drugą stronę. Jakbyście wy robili, nie wiem, tak jak my robiliśmy filmik, covery i niech ktoś z was śmieje, robi bekę, robi z ukrycia zdjęcia czy filmiki. Jakbyście się czuli? No chyba nie za bardzo, co? No to jest to samo z nami. Tylko na temat. Dobra, trzymajcie się. Do usłyszenia.